Cześć. Mamy nowy dzień. Pierwsza noc na nowych materacach, nowych poduchach. Było super, spało się bardzo wygodnie. W środku dopiero wstaje życie, wszyscy się budzą. My z Luśką oczywiście pierwsi jak zawsze. Lucy, przywitaj się. Pogoda nie rozpieszcza jeszcze, przebija się słoneczko, ale ogólnie wygląda to dosyć słabo. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Ten dźwięk, który słyszycie, to tata koło pompuje. Się okazało, że złapał gumę i ma flaka w swoim aucie. Także zaraz śniadanie. Czekamy na paczkę od kuriera, o której mówiliśmy wcześniej. Dzisiaj przyjdą nowe baterie do GoPro, bo te już nam słabo trzymają i trochę nas ograniczają. Zamówione tutaj, sprawdzałem w przesyłce, w historii przesyłki, jest już w urzędzie pocztowym tu na miejscu, więc niedługo, niedługo powinny być. Także czekamy tylko na baterię, żegnamy się z rodziną i jedziemy już. Pamiętacie o kuriera, o którym mówiliśmy? Zamówiliśmy go tutaj, właśnie przyjechał. Dostaliśmy nowe baterie, więc jesteśmy zadowoleni. Troszkę ogarniamy, ścielimy łóżka i będziemy zaraz się zbierać i ruszamy już we właściwą podróż. Pierwsze miejsce Hajnówka. Tam będziemy jechać. Pamiętacie śrubki? Pisaliśmy o nich w pierwszym vlogu do śrubki do kranu. Znaczy pisaliśmy, mówiliśmy o nich w pierwszym vlogu. Śrubka okazała się, gwint jest dobry, tylko jest zbyt długa. Na szczęście tata ma diaksa, więc nie trzeba będzie ciąć brzeszczotem. Idziemy przyciąć śrubkę i naprawić kran.
Co się stało?
To to zwykle.
To znaczy odkleiły nam się wiatraki. Znowu.
Standardowo.
Tym razem już nie kleimy klejem na gorąco, a poksipolem.
Udało się z lekkimi przygodami, ale ruszyliśmy, jedziemy dalej. Mamy 300 km do przejechania, jedziemy do miejscowości Hajnówka. Trochę nam zeszło na zakupach w Rybnie. Jakieś tam drobnostki, oczywiście odkleiły się wiatraki standardowo, no już teraz na inny klej zrobiliśmy. Mam nadzieję, że będą się trzymały.
Nastroje dopisują, trochę głodni już jesteśmy, więc zaraz wyszukamy jakieś miejsce w plenerze <coughs> na obiad. Ugotujemy jakiś obiad na szybko po drodze. Generalnie jesteśmy na urlopie, więc nigdzie się nie spieszymy. Tak, kochanie?
Pole mamy. Mamy pole, ten. W ogóle.
Tak.
Duszno jest.
No jest ciepło, oczy ciepło. Duszno się zrobiło, ale nie pada, więc mamy nadzieję, że pogoda się poprawi. Jedziemy teraz na wschód, pod samą granicę.
Idziemy na pole.
Tam jutro będziemy jeździli wąskotorową kolejką.
Duża.
Atrakcja dla dzieci i dorosłych. Jeździliśmy taką w Bieszczadach, było świetnie.
Dodatku. Nie było kanału jeszcze, polecam.
Zobaczymy, jak będzie na Podlasiu. Także jedziemy. Długa droga przed nami, ale najważniejsze, że nie pada i humory wszystkim dopisują. Tak jest, załoga?
Tak, jest.
Kochanie, dopisuje ci humor? Tak!
Bardzo.
Widzimy się na miejscu. Jesteśmy w Działdowie. Zgłodniliśmy po drodze, oceniliśmy, że mamy daleko, więc nie będziemy na razie nic gotować. Zjemy coś na szybko. Dzieci jęczą o kebaby, więc dzisiaj niezdrowo. Idziemy po kebaby i jedziemy dalej. Obiadek sobie zjemy. Obiad kolacja, jak już zajedziemy na miejsce. Kebabów nie będzie, bo nie można płacić kartą, a my nie zaopatrzyliśmy się w gotówkę. Mamy jakieś drobne, a bankomatu nigdzie nie widzimy, więc niestety nie udało się zjeść kebabów. Także w Działdowie, jakbyście chcieli jeść kebaba na takim dużym rynku
To tylko gotówka.
z parkingiem przy Orlenie, to tylko gotówka, pamiętajcie. Więc pewnie będzie pizza, tam pewnie można w Biesiadowie zapłacić kartą. Jesteśmy w Biesiadowie. Na szczęście można płacić kartą. Wybieramy coś dla dzieciaków i dla siebie. Także dzisiaj na obiad pizza. Znaczy Eliza czeka na odbiór pizzy, a ja idę do RTV, bo przecież brakuje nam cały czas jeszcze jednego kabelka do GoPro, bo się uszkodził, zużył, że się tak wyrażę. Więc idę do RTV, mam nadzieję, że dostanę. Kabelek kupiłem, udało się. Wracamy po pizzę i uczta i jedziemy dalej. Znaczy oni będą pewnie ucztować w czasie jazdy, a ja to nie wiem. Jakoś może mnie nakarmią. Jeszcze długa droga przed nami, także jedziemy. No i się rozpadało niestety. Mamy burzę po drodze. Chwaliliśmy pogodę i przechwaliliśmy niestety. Ale z przodu się przejaśnia, więc mam nadzieję, że w punkcie docelowym padać nie będzie. Jeszcze mamy prawie 200 km, więc jeszcze kawał drogi przed nami. No, śpiewajcie.
Odpowiedzi szukaj, do drzwi żelaznych pukaj.
Na drodze stoi kamień, wystarczy silne ramię. Yeah.
Pozdrawiamy Kiki Świat.
Pozdrawiamy Kiki Świat, pa,
Oglądamy.
Fajnie by było kampera pójdźmy.
pa!
Dojechaliśmy, ale mamy zamkniętą bramę, nie wiemy o co chodzi. Myśleliśmy, że będzie można gdzieś tu stanąć na parkingu przed kolejką. Jesteśmy w miejscowości Hajnówka. Chcieliśmy jechać kolejką wąskotorową.
Aczkolwiek coś nie pykło.
Idziemy się właśnie zorientować co i jak. Czy dobrze podjechaliśmy, czy może gdzieś z innej strony trzeba podjechać.
Zabierz tą wodę.
Idziemy na rekonesans. Więc mamy teren zamknięty. Jakiś pies tu nas obszczekuje. Wstęp tylko dla pracowników napisane.
Tam jest łoś.
Ale kolejki leśne są tutaj.
Tu jest dzwonek.
Chyba się musimy zorientować. Jest jakiś dzwonek?
Tak.
No spróbuj zadzwonić. No pytaj.
Nie mam teraz.
Spróbuj. Dzień dobry. Czy te kolejki leśne dla turystów to tutaj? A jutro od której otwieracie? Od 8, czyli teraz na teren się nie da wjechać, żeby zanocować kamperem. Wpuść. Super, bardzo dziękuję. No więc udało nam się, pan nas wpuści na teren, możemy sobie zanocować elegancko, pełna kultura. Brawa. Więc jesteśmy w miejscowości Hajnówka, w stacji kolejki leśnej w Hajnówce. Bardzo miły pan z ochrony wpuścił nas na parking, mimo że miejsce jest już zamknięte dla turystów dzisiaj, dopiero otwierają jutro od 8 rano. Ale zadzwoniliśmy domofonem i co było widać, i pan nas wpuścił, więc możemy sobie tu spokojnie, bezpiecznie stanąć i zanocować.
I słychać.
Super, wielki ukłon dla tego pana. Bardzo nam to ułatwiło życie.
Bardzo cicho, fajnie.
Nie musimy szukać innego miejsca do postoju.
Cichutko, fajnie.
Jest cichutko, przyjemnie. Jak na razie nie pada.
Pogoda ładna fajna.
Stacja Hajnówka. Jutro będziemy jechali tym pociągiem wąskotorowym. To atrakcja dla dzieci, specjalnie właśnie tutaj po to przyjechaliśmy. A stoimy sobie tak. Tak, tu będziemy nocować, spać jutro o 8 rano do kasy po bilety. I bodajże z tego, co sprawdzałem w internecie, o 10 rozpoczyna się jazda kolejki. Także musimy jutro rano wstać.
A ile trwa, wiesz?
3 godziny. 3 godziny w tą i z powrotem się jedzie, tam z postojem jakimś na górnej, na tej drugiej stacji. Także, a my teraz idziemy, pies się musi pobiegać, załatwić. Trzeba zjeść jakąś kolację i pewnie będziemy się kłaść, może zmontujemy dzisiaj vloga dla was. Coś postaramy się wrzucić, nie wiem jak to z internetem, jeszcze nie sprawdzaliśmy.
Postaramy się. Ale postaramy się zrobić.
To się okaże, postaramy się coś wymyśleć. Także my się już chyba dzisiaj żegnamy i do jutra. Dobrej nocy.
Witajcie, mamy nowy dzień, jest godzina po ósmej rano. Noc była trudna, bardzo padało. Była burza z silnym wiatrem i takie grube krople wszystkich postawiło na równe nogi, jak zaczęło stukać w kampera w dach. Także noc mieliśmy dosyć trudną. No, ale bywa czasami i tak. Mam nadzieję, że teraz będzie lepiej, aczkolwiek jest zachmurzone mocno, dosyć, dosyć mocno. Ale według prognozy ma już nie padać. Idę po bilety na kolejkę. Miejmy nadzieję, że pogoda jako tako przynajmniej dopisze, bo na razie nie rozpieszcza nas. Bilety kupione. Koszt dwie osoby dorosłe i czwórka dzieci w wieku szkolnym, bo od 3 lat dzieci płacą dopiero 160 zł. Miejmy nadzieję, że dobrze ulokowane pieniążki. O 10 mamy odjazd, więc idziemy na kawę, śniadanie i o 10 ruszamy.
Daj to.
No to idziemy. Idziemy na kolejkę. Pogoda nas nie rozpieszcza. To pewnie widać za nami. Zachmurzyło się dosyć mocno. Jest ciepło, ale zachmurzone. Mam nadzieję, że to się troszkę zmieni. Trochę ludzi się nazjeżdżało.
Trochę.
Czekamy na pociąg. Fajnie, dzieciaki?
Jedzie pociąg?
Jedzie. A, tu jak się kręci?
Jesteśmy w Puszczy Białowieskiej. Jedziemy kolejką wąskotorową, która rozpoczyna swoją jazdę w miejscowości Hajnówka. Jesteśmy w Puszczy Białowieskiej. Mostek. Rezerwat przyrody.
Azerbejdżan.
Bardzo, bardzo, bardzo miły, spokojny, chciałem powiedzieć lot, ale coś nie pykło. Ale Boże. Bardzo miła, spokojna, przyjemna jazda. Fajnie, można podychać czystym powietrzem. Naprawdę polecam, mimo tego, że jedziemy ile? Dopiero
Tylko troszkę szybciej szedł.
12, niecałe dwa, około 12 minut. To już mogę tu polecić, jest naprawdę bardzo fajnie. A coś czuję, że to się jeszcze rozkręci. Jakieś może ładne widoki będą, to uda mi się nagrać.
No dobra. No jedziemy już. O ludzie! Jedziemy już jakieś godzinę niecałą.
Anna, wodę na...
Więc jeszcze z 20 minut, 15 w tą stronę. Postój. I wracamy. A tam z tamtej strony są ludzie. Tutaj, z mojej strony. Więc tutaj są ludzie, stoją tam. Tutaj mamy jeziorko jakieś. Bardzo ładnie to wygląda. Jak ci się podoba? Super! <laughs> A tobie jak się podoba?
Komara, ale zaraz przyniosę.
Już jeden z naszych padł. Poległ.
O, z drugiej strony coś jest.
Tobie jak się podoba?
Kamery i zaczyna nakręcać.
No, my już jesteśmy na miejscu.
A tobie jak się podoba, Wiki? Wiktor, fajnie?
Fajnie.
A tobie jak się podoba?
Fajnie.
Fajnie? O, dojechaliśmy na miejsce. Myślałem, że jeszcze 15 minut, tak mówię. A my już jesteśmy praktycznie na miejscu. Bo o, zobaczcie. O, hamujemy.
Ale pyrgło.
No, przestraszyłaś się?
Topiło się! Topiło się!
O, to jesteśmy w miejscowości Topiło.
Ale co się topiło?
Nie wiem, co się topiło. Jesteśmy w miejscowości Topiło
Ostatni grosz.
O, dobra nazwa.
i mamy jakiś... <laughs> Jesteśmy na miejscu. Dojechaliśmy.
Poczekajcie, niech otworzą.
I czekamy, aż otworzy, żeby móc wyjść. Jak ci się podobała podróż w tą stronę?
Spoko.
A następnie wiesz, że w drugą jest to samo. <laughs>
Wiem.
To nie będzie drętwo.
No nie, to w drugą stronę nagrywać już nie będziemy, chyba że coś się fajnego wydarzy. A tak to sobie porobimy zdjęcia, prawda?
Nie zdążymy nagrać.
Na bloga.
Tak. Którego nie mam czasu pisać.
Spokojnie, mamy czas.
No, dzięki uprzejmości obsługi można wejść do lokomotywy. Mam nadzieję, że któryś z chłopaków się odważy, bo mnie to trochę nie wypada. Już stary koń jestem.
Ale wejdź. A wiesz, tam zapytać się, czy można wejść?
Tak.
Tak, to na luzie. No poczekaj, tam było.
No niestety wsiąść się nie udało. Pan już musiał odjeżdżać, musi przestawić pociąg, żebyśmy mieli jak wrócić.
Może wtedy będziemy mogli.
Może innym razem, może jak się przestawi, to może się uda. Na razie się nie udało. Idziemy zobaczyć. Jesteśmy tutaj, ostatni grosz. <laughs> Tak się nazywa to miejsce. Lokalne specjały, zaraz będziemy czegoś próbować. Zobaczymy. No i mamy. Moja żonka je śniadanko, bo niestety ma dużo obowiązków związanych z dziećmi, więc spieszyliśmy się na kolejkę i nie zdążyła. Ale żeby nam nie padła z głodu, to odżywimy moje biedactwo. Taką kiełbachę, że jak ją wciągnie, to starczy jej do pojutrze. A my mamy litewski chlebek smażony i oczywiście chleb ze smalcem.
Mamo, to?
Jemy. No to wsiadaj do Kacpra.
Też chcę.
To zaraz wysiądą oni i wsiądziecie wy, żeby tam nic nie... No! O, można i tak.
Nie buziaka.
Tam zatrąb przyciskiem sobie tym, co na pulpicie.
Tu, tym, różowym?
No, no.
Takie rzeczy są. Paweł Jumper.
Chodź.
Ja go wezmę.
No ja go już wezmę, chodź.
Jestem tutaj.
No to właśnie. Jak chcesz.
Już nie, Wiktoria, już raz.
Niech idzie, idź, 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 jeszcze raz.
Weź ją wstać. Zatrąb, Gabryś.
Tym różowym, no, ten. Wciśnij. Dobra, już.
No już.
No.
No i udało się, pan maszynista bardzo uprzejmy, opowiedział nam trochę o tych kolejkach. Ponad 350 km torów po tych lasach rozłożonych. Kiedyś zwozili drzewo, dzisiaj już tylko turystycznie. Pozwolił nam wsiąść do kolejki, znaczy do lokomotywy, zatrąbić. Dzieci szczęśliwe, a przede wszystkim właśnie o to chodzi, żeby dzieci były szczęśliwe. No i odjeżdżamy, droga powrotna, też około godziny jazdy przez rezerwat przyrody Puszczy Białowieskiej. Piękne widoki, dzika przyroda, cisza, spokój.
Pomijając dzieci.
Nikolas ma!
Poczekał, jakbyśmy podjechali.
Tata Nikolas ma!
Byś poczekał 2 godziny.
Picie!
Ja bym wziął, skoczył na jakiś wagon. Ja bym zdążył.
Tata Nikolas ma picie!
No. Ale zdążyłem na to.
Tatuś, Nikolas ma picie!
Nie mam, wypiłem.
Wróciliśmy. Fajnie było, na szczęście nie padało. Było chłodno, ale nie zimno. Ale rada dla wszystkich, jeśli będziecie jechali tą kolejką, to coś na komary. Koniecznie, bo komary są okropne. Jedzą żywcem normalnie. O, pan nam pomacha. Idziemy na kawkę.
Jeszcze raz, Marta!
Dojechaliśmy tym razem pod cerkiew.
Nie, to...
Mamy zamiar ją zwiedzić, pokazać dzieciom trochę inną kulturę. Cerkiew piękna w Hajnówce. Niestety jeszcze chwilowo zamknięta, ale mamy troszkę czasu, to akurat wypijemy kawę. Obejrzymy vloga, którego wczoraj w nocy zmontowaliśmy, już jest dostępny dla Was na YouTubie. I przy okazji może coś zjemy na spokojnie, poczekamy, aż otworzą.
Niestety pogoda nam się zepsuła, pada już od jakichś prawie 2 godzin. Ale niestety trzeba iść do sklepu. Więc idziemy w taką pogodę. No ale mus to mus, idziemy. Co się stało? Gdzie jedziemy?
Nic się nie stało, leje. Po prostu leje, więc jedziemy do Białowieskiego Parku Narodowego.
A gdzie jedziemy? A mieliśmy być w cerkwi.
Może się go jutro uda zwiedzić.
Może.
Zobaczymy, na razie jedziemy. Zatrzymaliśmy się po drodze, bo okazało się, że mamy żubra w naturalnym środowisku. Ludzie stoją tutaj, wypatrzyli żubra. Idziemy i my, może uda się go nakręcić. No, spotkać żubra w naturalnym środowisku, nie w rezerwacie, rzadko się zdarza.
Na dziko. Taurus!
Zdjęcie zrób.
Nieźle.
Jeszcze bliżej to
Mhm.
się przemieszcza.
No i codzienność życia kamperowego, czyli woda. Największa bolączka nasza. Zbiornik 70 litrów przy 6 czy 7 osobach na pokładzie starcza na bardzo krótko. Także dobieramy, a że na stacji nie ma kranu, to tym razem kronewka jest grana. A wy tu idziecie.
A nawet tam kobitka pomogła.
Pani, my chcemy nalać, a pani nam zabiera konewkę i sama nalewa.
Postaw. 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 Ja naleję. Masz.
A nawet tak. Nawet fajna pani, miła. Aż pani nawet rozlała.
No przecież powiedziałem przed chwilą.
No.
Troszkę się wylało między innymi mi na buty, ale...
Co innego.
My tak jeszcze kilka razy, rozumiem?
No tak. A pani wie, że tych konewek będzie kilkanaście?
<laughs> Nie powiedzieliśmy.
Kilka wujek. Nie kilkanaście.
Z tego miejsca chcemy podziękować obsłudze stacji Lotos w Hajnówce za to, że użyczyli nam wody i obiecali zasubskrybować nasz kanał, więc mam nadzieję, że będą to oglądać. Super, dziękujemy. Jesteśmy w Białowieży na parkingu przy rezerwacie przyrody, przy Parku Narodowym. No niestety kropi. Po drodze nie padało, myśleliśmy, że będzie lepiej, ale dalej kropi niestety. Ale towarzystwo mamy doborowe, kamperów dużo, także jest szansa, że jeśli nie pogoda się nie poprawi, to przynajmniej atmosfera będzie fajna. Ale miejmy nadzieję, że jutro będzie lepiej. Dzieci już śpią, a my idziemy z żoną spędzić trochę czasu razem. Mamy teraz chwilę dla siebie. Jest jakaś knajpka, gra muzyczka. Może będzie przyjemnie. Zobaczymy. Widzimy się, kochani, jutro. Mam nadzieję, że pogoda będzie lepsza i coś wreszcie uda nam się zobaczyć. Dobrej nocy.